Siemaneczko, dzień dobry, siemaneczko, siemaneczko, dzień dobry moi widzowie. Dzisiaj tak tą ścieżką, ścieżką, ścieżką. Zobaczymy to. Człowiek stał się trzy strzałki, później połamany człowiek w lewo, czyli idziemy tam. Idziemy tam. Idę, idę sobie, idę, idę. Straszny las oczywiście to jest. Patrzę, o skręt jakiś fajny. Pomyślałem, że pójdę tutaj. Coś wcześniej tu już rzucało. Tam, tam, tam leciały kamyki do tamtego pustego miejsca. Nie wiem, co to może być, ale idę tam. To patyki są. Kurde. O nie, tutaj nic nie ma już. Tutaj już nic nie ma, tylko widziałem coś tam. Tam coś było. Idziemy szybko. Co to było? Co to było? Ten właśnie patyk, ten mały. Ten był tu. Wiecie, ktoś tu. Nie wiem to. Kolejny. Co jest? Twarz? Na szczęście nie było widać. Tam. Tam. Z, pod, z Eryka coś, coś poleciało. Chodź, Eryk, tutaj. Szybko, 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 szybko. Dziura. <laughs> Ale przez koparkę. Dobra, lecimy. Zacięcie szybkie. Go! Przepraszam, że powiedziałem go, ale muszę. Tam. Obróć się, obróć się.